Cześć, witam wszystkich.
This sand is everywhere.
Ja jestem Raf Abramo i zapraszam na kolejny odcinek serii Deus Ex Mankind Divided.
That sandstorm is moving fast.
Tam już byliśmy, sprawdzaliśmy.
Do not get overconfident.
Idziemy teraz na dół. Zejdę sobie tutaj klatką schodową.
Nothing. Always nothing.
Jeszcze mnie nie widzi. I bardzo dobrze.
It's too quiet.
Did you say something?
Dobra, ja sobie tutaj do niego przyskoczę. To nie będę aż tak daleko od niego, ale tutaj możemy sobie przycupnąć i cichaczem go usunąć. Bierzemy wszystko.
I'm losing visibility already.
Super, ale sobie fajnie siedzi. Dobra, my tutaj tego też uśpimy. A co? Weź wszystko. Dobra. Możemy sobie tutaj stanąć na nogi, pooglądać, co się tutaj ciekawego znajduje. Może coś ciekawego znajdziemy. Już tutaj zniszczone. Kurde, wszystko przez wiatr tutaj. O, tutaj mamy mamrota. Mramor Pils. Jakby coś to... Jak się dobrze sprawimy tutaj, to zapraszam później na browara. Tutaj mamy topa. Też sobie go obejrzyjmy. Nie powinno nas tu być. Fakt, mnie też nie powinno tutaj być. Powinienem siedzieć, ciepłe piwo pić, albo chłodne. Dobra, zobaczmy, jak tutaj się sprawy mają. Ja bym tutaj się troszkę skrył. Tam mogą mnie zauważyć.
ايه؟ حاجة؟
I don't care. I just want to get out of here.
يكون أفضل لو سينك خلص الصفقة دي بسرعة.
راح يخلص. أنا ما بديش إنه يكون هان لما تبدأ العاصفة.
ولا أنا.
Pytanie. Ja sobie trochę tutaj przeinaczył. Czekajcie, nie tak. To na jedyneczkę. Nie no, dobra, niech tu będzie. Jedyneczka. To dwójeczka, to trójeczka. Połącz. Nie ma. Dobra, wróć. To obezwładniającego. Nie ma. Nie mamy obezwładniającego. No trudno. Granat dymny. A to jest granat odłamkowy. Odłamkowy. Dobra, na razie
العملية دي كانت فكرة منيلة بنيلة. هو في حاجة؟ ما كنتش سامع بس.
przeładujmy. Dobra. I trójeczka jest.
هو شكلها هتطول، لازم نخلص بسرعة.
Ja bym go zdjął.
احنا هننتقم منه.
I told him to watch his back.
موت بقى يا كلب.
O,
I see him on the balcony.
troszkę się
Shoot him! I'm moving!
wycofajmy.
I see him on the balcony! That's it! Die! Die!
Tutaj z tej strony.
You cannot hit me!
Nie no, tutaj jest czysto.
خليني اقرب من المكان شوية. هموتك واشيلك في الصندوق زي الكلب. Got him over the edge! We need to find him now!
No i gdzie reszta? I skoczył na dół.
أكيد في حاجة هنا. هو ده حد من رجالنا؟
Dobra, przeładujmy sobie.
Moving! Keep his head down! احنا هننتقم منه. موت بقى يا كلب. ده هرب ازاي ده؟
Died well!
ازاي؟ هموتك بنفسي.
Dobra. Użyj. Jeden wystarczy.
تعالالي يلا تعالالي.
Oni gdzieś z dołu strzelają.
ده انا هكسر دماغك.
No.
مهياتك على يمين.
Dobra, jeszcze jeden został.
كنت بحسب انه كان هنا. الحيوان هيقضي علينا.
I wszyscy. Dobra, super. Miało być po cichu. Zrobiło się głośno. Ale no już trudno. Teraz pozbierajmy sobie z nich amunicję. Gdzie masz swój, albo ty, gdzie masz swój ten? Dobra, tutaj już chyba, tutaj już wszyscy. Jeszcze tego tutaj, dobra, czy nawet na pewno? Tak, jest wszystko zebrane.
Dobra, poczekajcie chwilę. No dobra, już jestem człowiek nagrywa, a to jeszcze dzwonią, drędają do niego i niestety. Dobra. Tych już przeszukaliśmy. Coś tutaj ciekawego jest? Nie ma. Dobra, schodzimy na dół. Tutaj do rzucania. Dobra. Tutaj coś ciekawego, jakieś piwo może albo coś. Tutaj jakieś gazety chyba. O, do spożycia. Daj taga. Daj tego. Tutaj jeszcze jakieś, o, ma more pills. Tutaj gazeta. Ale to już chyba to już widzieliśmy w poprzednim odcinku. Także tutaj, no ale jak chcecie, to macie jeszcze raz. Tutaj jeszcze jakieś piwo. Brauna Kermana. Kurde. Palm Top. Zobaczmy, co tam ciekawego. Zmiana kodu do drzwi. Atrium 0682. Dobra. No dobra. I tutaj możecie sobie poczytać jak coś, jak chcecie. Tutaj pozbieramy sobie broń, amunicję z panów bardzo miłych. Tutaj jest, tutaj pan cywil jest pusty. Dobra, a tego widzieliśmy, jak go zabijali. Jeszcze z tyłem, tutaj w plecy. Dobra, jeszcze pan top zdobyliśmy. Wiadomość niewysłana. Nie dokończył. No przykro mi. Nie dokończył wiadomości, nie wysłał, nie dosłał. I tutaj cyk. Podnieś. Pusty zbiornik na paliwo. Tutaj jeszcze jakiś. Tutaj, o, tutaj mamy biobateria, super. Będziemy mogli sobie. Ten przeszukany już był. Dobra. Tutaj jeszcze ktoś coś będzie leżał, czy nie? Nie. Dobra, no to mamy wszystkich w komplecie chyba. Tutaj mamy o, pistolet maszynowy. Ja tutaj po kubek do rzucania po kawie. Nie, nie, no bez przesady.
Nie, tego nie podniesiemy. Dobra, idziemy na... Tutaj coś jest ciekawego. Ale tutaj nie ma nikogo. Dobra, tutaj futerał przeszukaj. O, to się przyda.
Listen up, everyone. Chang's hacked into the Jinn's radio signal. Checking the patch now. We should be hearing Singh any second.
خليل، الراجل اللي هيبيع لنا الحاجات جاية كمان شوية. روح قول لبقية الناس ان انا هحصلكم وخليكم يعني منتظرين.
Patch is clean.
Solid copy. Good. I'll repatch us once the deal kicks off.
Dobra. Jak to tutaj wygląda? Tutaj nie ma nikogo. Dobra. Sobie przeładuję.
كل اللي انا عايزه ان اخرج من المكان الكئيب ده.
I tego jeszcze tutaj po cichu. Cześć. Dzień dobry. Dobra. I tutaj mamy. Weźmy wszystko. Pistolecik. Co jest ciekawego? Piwo swobody. Dobra. Skrzynka piwa nas nie interesuje. Co my tutaj mamy? Jeszcze tylko i z tego. Do tego żeśmy nie przy tego i mamy pan Topa. Tutaj też mamy rozmowę. Możemy sobie przeczytać. Tylko coś nie chce się przesunąć. O. Dobra. I wracamy. Tutaj wiaderko do rzucania. Czy jeszcze coś jakieś ciekawe? Mamor Pills. Dobra. No tego będzie sporo, nie? Dobra, tutaj nic więcej. Czy tutaj? Nie. Tutaj nie ma nic. Dobra. I tamtych dwóch.
انت شفته كمان؟ خلي بالك.
Miller, I've disabled the Jinn's comms booster. Should make it harder for them to listen in on the deal.
Good work. With luck, Singh's cover will still be intact when this is over.
Roger that. Moving on to primary target now.
Dobra. Leży. Tak trochę niemrawo, ale Dobra, ten zginął. Dobra. Tutaj jest zniszczone. Tutaj mamy e-booka. Możemy sobie przeczytać. I następna strona jest tylko powtórzeniem tej pierwszej. Dobra, tutaj coś nieznany. Dobra, wzmacniacz zainstalowany. A tutaj wyjazd do Rabibach. No i dobra, i nie ma tutaj nic więcej. Wychodzimy. Ja sobie do usunięcia. Tutaj ten. Dobra. Otwieramy. Otwórz. Coś ciekawego? Biobateria tylko. I tutaj nic więcej nie ma. Dobra. O, tutaj mamy do spożycia Browna Kermana. Tutaj pani. Nie ma nic ciekawego. Tutaj gazeta. No to już widzieliśmy. Tamtych na dole, dobra, tamtych na dole przeszukiwałem. Dobra, tam jest ich dwóch.
We have no visual contact. We barely have audio contact. اهدى كده. أخي الصفقة دي تجيب لنا كل الفلوس اللي محتاجينها عشان نشتري معدات ومكان أحسن. That's not what I meant. I meant we should be in the atrium with him, not up here.
Dobra, ja bym rzucił tam granatem.
طيب لو بالشكل ده.
Dobra. Obydwu poszło? Obydwaj poszli, dobra. A jeszcze drzwi otwarte. No to super. Tego zmiecioło. Dobra. I tutaj nic ciekawego nie będzie. Czekajcie. Przeszukajmy. I
Jensen, we're inside the atrium, taking up positions on the terraces. What's your 20?
Still moving.
Well, hurry the fuck up. Enemy helos inbound and this sandstorm's getting close. You get that comms booster disabled?
Affirmative. Booster's fried.
So maybe the Tin Man does have a heart after all. Way to look out for your team. MacCready out.
Dobra, tutaj jeszcze zobaczę, co mają trupy. No i dobra. I będzie wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja oczywiście zapraszam na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!